Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jest 8 rano, bardzo wcześnie, dopiero co świtało. A to, co dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jest to urządzenie, które można porównać do żony, ponieważ przy niewielkim nakładzie pracy możecie je mieć na całe życie. A jeżeli zaniedbacie, pokryje się rdzą i trzeba będzie wymienić. A jest to patelnia. Jest to cygańska patelnia, którą dzisiaj mam zamiar wypalić i właśnie to chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować. Zanim jeszcze zacznę, powiem krótko, umyłem ją w domu z tego oleju technicznego i przemyłem, bo to robiłem wczoraj, dlatego też przesmarowałem ją lekko olejem rzepakowym, tym samym olejem, na którym dzisiaj będę pracował, którym dzisiaj ją będę wypalał. I tylko naprawdę delikatnie ją nasmarowałem. Bałem się trochę, że może gdzieś tam jej nie doczyściłem, nie dosuszyłem ręcznikiem papierowym do końca. I dobra, to ja się zabieram za pracę, ponieważ jest naprawdę, naprawdę zimno. Jest chyba minus 8. Ja tu się chwilę kręciłem, więc jest mi już, już zimno. To co? Działamy. Ja zbieram opał, przygotowuję palenisko i widzimy się za chwilę.
Na początek należy ją solidnie wygrzać, zanim zaleję ją olejem. Słyszycie? I tak jest tu w tym lesie praktycznie cały czas. Teraz już i tak ucichło. I co fajne jest, dzisiaj rano jastrząb przeleciał tak naprawdę, można by <laughs> powiedzieć, dosłownie 5 metrów ode mnie. Chyba mnie nie zauważył. W ostatniej chwili zrobił nawrotkę i skręcił, poleciał tam właśnie w kierunku tych bagien.
Fajne, fajne naprawdę. Ta bliskość tutaj i ta jeszcze można by powiedzieć taka może trochę pierwotność tego lasu bardzo mi się podoba. Słychać już, jak ta patelnia się grzeje powoli. Nabiera też kolorów. Na początku podczas wypalania oczywiście będzie towarzyszył jej duży, ale to duży i bardzo nieprzyjemny zapach i swąd, ale tym się nie przerażajcie, jest to zupełnie normalne. Oczywiście radziłbym wam zachować ogromną ostrożność, ponieważ olej, ja używam akurat oleju rzepakowego. Naprawdę trzeba uważać, ponieważ zdajecie sobie sprawę z otwartego źródła ognia i oleju. Teraz zasypię ją sporą ilością soli. Sól mam gruboziarnistą. I teraz obierki ziemniaków. Obierki mam z wczorajszego obiadu. Nie przygotowywałem ich dzisiaj. Nie zabierałem do lasu ziemniaków. Nie skrobałem. Po prostu zabrałem to, co miałem. Resztki z obiadu. Na niektórych forach, tudzież poradnikach spotkałem się z tym, że należałoby to powtórzyć czterokrotnie. Ja natomiast zrobię to tylko jeden raz. I pozostałe razy będę się starał tylko i wyłącznie ją po każdym użyciu odpowiednio olejować i tak, żeby miała jak najmniejszy kontakt z wodą. Po każdym oczywiście myciu od razu należy ją wycierać do sucha i Olejować szmatką. Ręcznikiem papierowym, przepraszam. I ten proces wygrzewania, myślę, będzie trwał gdzieś około 15 minut. Także ja na chwilę wyłączę kamerę. Patelnia jest już wypalona. Trwało to 20 minut. Spójrzcie, ziemniaczki już się fajnie, fajnie przypiekły. Znaczy, może nie ziemniaczki, obierki. Wiecie co, podczas smażenia tego nabrałem takiego smaka, naprawdę takiego smaka, ponieważ zaczęło mi to pachnieć. Nie wiem, jak u was się to nazywa, natomiast u mnie na Mazurach mówi się na to talarki i <laughs> naprawdę przepysznie zaczęło to pachnieć. Ale nie róbcie tego błędu, to nie nadaje się do jedzenia. Z pierwszego wypalania to te ziemniaki, nawet gdybyście obrali je i robili z czystych ziemniaków, nie tak jak ja z obierków, to mimo to nie nadaje się to do spożycia. Ja to teraz zlewam do czajnika, który miałem mieć na kawę, na wodę. Przesypię to i zabiorę do domu po prostu, żeby nie skażać terenu tym olejem. I co? I wytrę patelnię do sucha. Patelnia jest już gotowa. Wyszła jak wyszła, wyszła świetnie. Powstały lekkie przebarwienia, ale to w zupełności nie wpłynie na jej działanie. Błyszczy się naprawdę przepięknie, spójrzcie. Odbija gdzieś tam słońce. I myślę, że w następnym odcinku przygotuję coś na niej. A to Wam zostawiam w komentarzu. To piszcie, co mógłbym na niej zrobić. Co chcielibyście, abym na niej zrobił. Podkreślam, że w pierwszym, może tam gdzieś, wiadomo, no każdy by chciał różne rzeczy, ale na samym początku użytkowania tej patelni, co jeszcze warto wspomnieć, nie bardzo nadaje się ona do duszenia, czyli do przykrywania i używania gdzieś tam na dużej, z dużą ilością wody, podlewania wodą albo czymś takim. Z tego względu, że jeszcze ta powłoka nie jest taka naprawdę w 100%. Ona zabezpiecza, oczywiście zabezpiecza. Nie powinno się też robić kwaśnych potraw, ponieważ może ona gdzieś tam jeszcze przebić się ta kwaśność przez stal, znaczy przez powłokę i dojść do stali i spowodować korozję. No ale nadaje się, można już na niej robić i ja się nie mogę doczekać do tego, aby przyrządzić coś w następnym odcinku. Także widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!